Witam serdecznie. Witam bardzo gorąco. Jesteśmy, słuchajcie, nad Wisłą. Trochę pokroję, trochę poopowiadam i po prostu, no co, w głównej mierze będzie historia z tym psem. Słuchajcie, naprawdę. Zostawiłem sierpy w samochodzie wczoraj wieczorem, już po prostu wczoraj ciąłem do momentu, kiedy Ewelina, nie, po mnie przyjechała. Dopiero wyszedłem z trzcinowiska około prawie 17, słuchajcie. Już była przygoda, nie? Już moje buty nawet wojskowe przemokły. I teraz tak, zostawiłem w samochodzie sierpy i tu miałem taki drut zbrojeniowy, ja nie wiem, on może być, że TFI jest 12, 10, coś takiego. Może, no, coś takiego. Ja po prostu tak dość tak umiejętnie wygiąłem go na imadle sobie po prostu. Tu jakąś folią z paczek coś owinąłem, mam rączkę. No i szlifierką szybko zjechałem tą grubą tarczką taką do zbierania spawów. Zjechałem to na w miarę ostro, ale ogólnie bida, nie? I on trochę sprężynuje. Do trzciny to się zbytnio, słuchajcie, przed chwilą testowałem, do trzciny, trawy, czegoś takiego to się nie nadaje. No i teraz, nie? Szedłem na trzcinowisko tam. Tam mam takie trzcinowisko, po drodze mówię inne, nie? Idziemy na coś innego, mówię, dzisiaj. Ale co się okazało, że oni ścieli mi te trzcinowisko, to znaczy to nie jest moje pole oczywiście i tak dalej, i tak dalej, więc wiadomo, nie? Zrobili, ścieli. No i polazłem nad Wisłę. Jestem w tej chwili 10 metrów ode mnie płynie Wisła. Kra jest piękna. Ja wam pokażę za chwilę. I mianowicie teraz będę sobie tak ciął nawłoć, tak? Bo widzę, że tym moim takim tępadłem, że to jest tępe, nieblaszane i w ogóle to nie jest jakby nóż, tylko coś jakby do przełamywania, tak? Ale widziałem, trzcina nie bardzo chciała iść, nie? I trawa, trzeba było już, nie? Dziabać, to było bez sensu. Ale widzę, że nawłoć elegancko idzie. I teraz patrzcie. Ja tą nawłoć to nie wiem, no. Ktoś, kto będzie miał zamówienie po drodze, a mnie na przykład ogląda i wie, że u mnie ma ul zapisany w tym, no, w kalendarzu, to może sobie takie coś zaproponować. Ja u mnie na pasiece oczywiście mam ule, które mają nawłoć w sobie lub są mieszane. Dobra, tutaj nagrywamy, to tą kubkę zakończymy. Które mają nawłoć w sobie lub są z samej nawłoci, tak? Mi się na początku podobała nawłoć, bo ja na początku samym moje pierwsze ule, to ja tą nawłoć rwałem ręcznie.
Słuchajcie, ręcznie, nie? Czyli to wszystko było tak wyłamane ręcznie i ona się świetnie łamała i takim tępym prętem, co ja tu mam tak tylko coś tam, aby zaostrzone, mogłem sobie poprawić właśnie, nie? Klinikiem czy coś. Ale tą nawłoć to się da właśnie. Słuchajcie, ja uważam, że nawłoć też jest bardzo fajna na ule, dobra jest. O, w tym kiju też jest taka pianka, pianka jest, nie? Taka jakby pianka naturalna. Ta trzcina energetyczna też ma w sobie taką piankę. I to fajnie. Tu jakieś pokrzywy, coś. Jak coś rośnie takim łanem, jedziemy. Tak? Jedziemy. I jak ktoś będzie chciał coś nawłociowego, to niech pisze. Ja uważam, że nawłoć z zewnątrz to może jakby trochę gorzej znosi warunki atmosferyczne, ale jakby na przykład było coś skonstruowane, żeby to całe życie stało pod dachem, nie? To ta nawłoć by była całkiem dobra. Tak? Była całkiem sprawna by była ta nawłoć. Ja mam ule z nawłoci, to ja wam pokażę. Ja nie wiem, czy ja teraz mam taki wolny ul jakiś, no ale te ule moje już mają coś czasu, nie? No to one ten. One to najzwyczajniej na świecie, one są od środka tak fajnie zakitowane, że ta nawłoć, to jak włożyłem taką szarą, że dwuletnia tutaj stoi, to ona lepiej wygląda, ten korpus, niż jak ja go złożyłem. Nie? <laughs> Więc ta nawłoć, mówię wam, też jest fajny materiał. Ja nie mówię, żeby z tego robić dachy czy coś, bo trzcina ma to do siebie, że ma tę krzemionkę w sobie. Nie? Ja ostatnio nawet coś czytałem i czy tam oglądałem, czy coś takiego, nawet sobie zapisałem na kartce. Słuchajcie, zapisałem sobie na kartce, że nawłoć ma dużo krzemu w sobie, czyli tak jakby szkła, czyli jakby piasku, nie? Takiego na przykład nasz rzeczny piasek tu wiślany, który płynie, razem z tą wodą podniesie kula i coraz robi się drobniejsze, drobniejsze aż do morza, to on ma dużo krzemu w sobie, tak? To jest krzem. I ten krzem jest też na pustyni. I na przykład ja czytałem, że gdy czytałem, jest też programy są, nie? Po prostu, to jest mówione, to można ze sobą połączyć. To, że krzem robi to, że te połączenia nerwowe i w ogóle to wszystko może działać. Nie? U nas, w mózgu na przykład i w ogóle. I niby krzem, zawartość krzemu jakby w ulu, nie? W rodzinie pszczelej, robi to, że to niby wzbudza, że jest lepsza orientacja, krzem.
Nie? I na przykład dobrze jest, ja to pobrałem i powiązałem to z tym, że gdzieś wyczytałem na Facebooku, że miód ma w sobie krzem. I to jest dobrze. Nie? Krzem to jest pierwiastek. O, dobra, nie będę świrował, nie? Zapomniałem, ale chyba... Jeny, żeby nie pomylić z siarką. Ale krzem to jest chyba SI, ale... No dobra, pomińmy, <laughs> nie? To już jest takie moje, nie? Odkopywanie wiedzy z kiedyś. <coughs> Bym trzeba było to sprawdzić. No i ten krzem właśnie robi te struktury, jakby, że te nerwowe struktury są tak jak u nas w mózgu, nie? Że w ogóle nerwy, nie? I w miodzie to jest, bo rośliny to, nie? I jak na przykład w roślinach rozrzucimy taki piasek, że piasek to jest dobrze, nie? Że piasek jest też, piasek rzeczny, bo on ma w sobie krzem. Te rośliny, nie? Dlatego ziemię jak się robi do kwiatów czy coś, to też fajnie jak jest piasek. On też ma strukturę elektrostatyczną, ten piasek, który tworzy wokół siebie otoczkę wody. Otoczkę wody, nie? Każde ziarenko piasku ma wokół siebie otoczkę wody na chwilę. Chyba że jest bardzo sucho, nie? No dobra, mało ważne. I na przykład <laughs> w Ameryce Południowej te lasy równikowe i tak dalej, to żyje też dzięki temu i to jest wszystko tak bogate i bujne, że są coroczne wiatry, które z Afryki niosą ten najbardziej rozdrobniony wiatr w powietrzu, piasek, i on leci do Ameryki Południowej i tam no. Gdyby nie to, że on leci, ten piasek w strukturze bardzo drobnej, to że ten pył taki robi się kurz, nie? Taki światowy kurz, <laughs> bym to nazwał, to tego lasu równikowego być może też by nie było. No. I że ule może są z tego krzemu, bo ten trzcina ma dużo tego krzemu w sobie, tak? Po prostu, żeby ten, przepraszam, ja muszę się wciągnąć, tak? Byłem ukucnięty. To, że ten, że co? Że ten ul ma dużo krzemu w sobie, bo trzcina ma dużo krzemionki w sobie i tak dalej, i tak dalej. I po to właśnie, żeby być odporny na wodę i żeby w niej stać, to jak my z tego zbudujemy ul, to będzie dobrze, nie? Się trochę zachowuje jak szyba też, jak szyba w samochodzie. Jak szyba w samochodzie, to też się zachowuje wtedy trzcina, nie? Wiecie, o co chodzi? Że w samochodzie robi się parówa i to możemy mieć biały samochód, a przez te szyby ładuje wtedy, aż jak mamy biały samochód, to wtedy w ogóle czujemy, że przy tych szybach ładuje. Nie? <laughs> No i to też, no, to taka, słuchajcie, filozofia ma, nie?
Że być może ta trzcina jest lepsza od tej słomy trochę. Nie? Bo ma ten krzem. Nie tak jak ze styropianu, że <laughs> jak zrobimy ule ze styropianu, to że sama chemia tam ładuje się do tego ula, jak się to wszystko podgrzewa. I to śmierdzi w ogóle i drama. Tylko po prostu, że ta trzcina w tym momencie ma te właściwości, które robią życie na ziemi, tak? <laughs> I to jest taka moja ostatnia koncepcja, ostatnia. To, co ja to wymyśliłem ostatnio, 2 tygodnie temu. Nie, to już mi to chodziło po głowie. Już mi to chodzi po głowie, nie? Ta właśnie ten krzem, ten krzem. Ten właśnie krzem. Krzem to jest SI, no. Tak S duże, małe I chyba. A siarka to nie wiem, siarka to jest... Albo nie wiem. SU? Dobra, mało ważne. Nie? Z tą tablicą Mendelejewa. Tu chodzi, nie? O chłopskie zrozumienie. Słuchajcie, tej chemii i tego wszystkiego, bo mnie to bardzo było trudno to wszystko czasami, nie? Skminić, jak to wszystko było tak tempo zrobione. Że napisane tak naukowo. Właśnie dlatego pan Jerzy Tombacher jest dobry, tak, do oglądania, bo on naukowość trochę pokaże nam w ten chłopski rozum. <laughs> Nie? Chociaż jak oglądamy te jego tam wykłady, to od razu słychać gdzieś w oddali, że ktoś oje, oje! Nie? Że to w ogóle inaczej. Nieprawda, że inaczej. Nie? Mają być pszczoły jakoś. Jeśli chcemy, mamy ten rzepak wokoło i w ogóle i to tak się dzieje, to na ten rzepak to musimy coś wtedy wykombinować, tak? Ruscy to oglądałem filmik, takie są takie filmiki, co Rusek pokazuje, że to już mało ważne, co on tam gada, ale ważne, co on robi właśnie, to są dobre filmiki. <laughs> Że on normalnie te rodziny teraz, zimno jak cholera, ale to wcześniej już to on to robi, że on wyciągnie te 4-6 ramek, wyciągnie naraz po dwa razy, 3 i 3 weźmie, tak? I przeniesie do ula obok. I połączy te, nie? Rodziny, dwie tymi kłębami złączy. Nic nie trzepie, nic, tylko złoży te ramki. To te pszczoły siedzą. Nie? Ale oni tam mają jeszcze inaczej. Oni tam mają, że właśnie oni mają 2 miesiące pożytku. 2 miesiące, to jest 2 miesiące pożytku i koniec. I znowu nadchodzi jesień. Tak? 2 miesiące, <laughs> 2 miesiące, więc my to musimy złożyć, bum i rozłożyć. Nie? No.
Do rozkładania rodzin też oczywiście robi dobrze, nie? Tak, tak jak pan Jerzy mówi, no to trzeba popatrzeć na ten czerw, który mamy w ulu i wtedy go na przykład, najmłodszy czerw pozabierać do odkładu ze starej matki na przykład. Nie? Bo on już nic nam nie daje na ten pożytek, co my mamy. On już może służyć do tego, żeby ta stara matka, nie? Szła dalej. Więc w tym roku może będę robił nawet, powiedziałbym szczerze, mocniejsze odkłady ze starych matek, ale z czerwiu, gdzie jeszcze jest otwarty. Nie? Że coś takiego zrobię, że zrobię na przykład 4 czy 5 nawet ramek otwartego czerwiu. Nie? I wtedy zrobię mocniejszy. Albo 3, albo 4, no nie wiem jeszcze. Nie wiem, zależnie od tego, nie? Jaka rodzina, co i jak. Co ja chcę porobić z tym wszystkim. To jest wiadomo. Ale to mogę to robić tak, no bo to wiadomo, nie? Wtedy. Więc no, czepiajmy się już szczegółów naukowych, tak? Pszczoły pszczołami, a naukowe podejście. Ja uważam, że znowu jakby, bo to chodzi, to podejście naturalistyczne troszeczkę się kłóci z naukowym, ze względu na to, że w naukowym podejściu do pszczół już bardzo znamy pszczoły i kombinujemy w ich strukturze rozwoju, nie? Bo mamy do dupy pożytki i skutkiem jest to, że my kombinujemy, nie? Ale tak naprawdę na przykład taka łagodne przedwiośnie i w ogóle i tak dalej, i tak dalej zdarza się dużo rzadziej niż co roku będziemy im dawać wodę i tak dalej, i tak dalej. Tak więc one stracą znowu te pszczoły po kilkunastu latach na swoim takim, nie? Bo one się do czegoś przyzwyczają, to ktoś robi coś za nie. No i to nie wiem, czy to też jest dobrze, tak? Więc to jak zwykle jest za i przeciw, nie? Zależy, co my od tych pszczół oczekujemy. Ogólnie uważam, że dodając dobrą wodę w ten sposób, że pszczoły to pożrą i że to im krzywdy nie, to uważam, że po prostu to jest tak jakby podejście i że to docieplenie uli i tak dalej porządne, nie? To też. Ja już mam koncepcję na swoje ule, te, że jednościenne. To, że powiążę maty sznurkiem i od zewnątrz je przykręcę wkrętami na dużą podkładkę. Nie? Po prostu do tych moich uli. I że te niektóre ule moje w tym roku, to jak będą puste, to stary łańcuch, bo jak wkręta gdzieś zahaczę, to będzie dramat. I trochę niektóre ule trochę zrobię sobie szersze, żeby były, bo ja mam niektóre ule za wąskie. Nie, po prostu. Kiedyś tak robiłem trochę bardziej na styk i uważam, że to nie jest do końca fajnie.
Z tą wodą to zobaczymy. Na razie jest zimno. Ja to bym już ja to już bym coś tam ruszył nawet od połowy lutego. Ja też jestem tego zdania, bo ja sobie kiedyś coś tam, pamiętam, liczyłem. Nie, jak zaczynałem pszczoły, to ja też robiłem różne obliczenia, a myślicie, że nie? Nie. Ja wiem, że to właśnie ja tak obliczyłem, że w połowie lutego powinien zacząć coś robić. <laughs> Ale to wiadomo, ja nie wiem. Słuchajcie. Nawłoć też jest bardzo fajna. Ktoś będzie chciał coś z nawłoci, to niech od razu pisze, bo będę miał samochód. Patrzcie, jak idzie. Nawłoć jest fajna. Jak pszczoły ją zapropolisują, to ona jest lepiej wygląda, jak teraz stoi. Naprawdę. <laughs> Nawet jeżyna tu się jakaś trafi. Dobrze. Słuchajcie. No nie wiem, to by było to wszystko. Ja lecę dalej. Nic innego nie wymyśliłem. Nie? Tak po drodze. Nawłoć jest super. Zrobiła się dobra w tym roku. Mamy takie łany nawłoci, warto skosić. Uważam, że to można porobić różne rzeczy, czy to już na przykład nie chcemy jej wystawiać na zewnątrz, na ten, no to warto na przykład poszyć sobie z niej maty, nie? Wtedy ona będzie gdzieś w środku ulu i też bardzo fajnie tworzy, uważam to. I ja mam też ule z tego i uważam, że każdy takie coś, co to porobimy, to z patyków, ona ma jeszcze gąbkę w sobie, to jest jeszcze jakby, nie ma tej krzemu nie ma, ale ma tą gąbkę w sobie, więc jeszcze inaczej, nie? Wypełnienie. I to było to wszystko. Słuchajcie, aha, jeszcze miałem wam pokazać Wisłę. Mam pół, patrzcie, płynie. Ja ściemnię. Nie? Byście widzieli tą krę. Jestem typowo nad Wisłą, tu mam taki łan, sobie go wykoszę. Później pójdę tam kawałek dalej, też sobie wykoszę. Wiem, że po prostu, no nie mam sierpa, nie? A to się fajnie robi, więc tak płynie u nas Wisła. Kry płyną. Nie? Jest zjawiskowo. I to było to wszystko. Życzę wszystkim, słuchajcie, miłego dnia i miłych prac zimowych do właśnie przygotowywania do sezonu i żeby ciąć tego wszystkich różnych rzeczy jak najwięcej, bo to z różnych rzeczy możemy porobić różne rzeczy dla naszych pszczół i to zawsze z nich będzie lepiej niż gorzej. I to było to wszystko i życzę powodzenia.